Hejka, dziś zagramy w taką grę jak Hypershot na Roblox. No i właśnie do niej wchodzę. Grałam już w tą, tylko... Boże, co ja robię? Tylko ją przyciszę, bo ona jest głośna. Na ustawieniach. Taka może być. Albo nawet ją przyciszę. No i jest git, nawet nie słychać, ale dobra. Gramy ogólnie w tej grze, po prostu chodzisz pistoletem, zabijasz graczy z nie twojej drużyny. Jest kilka, są też inne kategorie, są inne mapy. Są też dwie inne gry jakby, na czymś innym polegają. I są też, no, jakby jest jeszcze taka jedna, co za każde zabójstwo dostajesz inny pistolet. Albo taka, której po prostu zabijasz wszystkich. Zabijasz wszystkich jak leci po prostu kiedy chcesz. Nie ma drużyny, bezdrużynowa, a ja gram właśnie w taką drużynową. Grałam już to dużo, bo mam dużo hajs. Ja na bogato. I no, czyli 100 tysięcy jakoś mam. Nie wiem, czy wszystkiego nie wydałam. Ja zawsze tak szybko wydaję. O nie, zabije mnie ktoś zaraz. Dobra. No i ogólnie gram sobie do dziś. No i to tyle. Myślę, że dziś będzie mnie bardziej słychać, bo wczoraj mówiłam, nie, dziś nawet mówiłam, na tamtym odcinku mówiłam trochę ciszej. Dziś próbuję powiedzieć głośniej, bo tak, mnie nie było za bardzo słychać. Trzeba było podgłośnić jakoś na maksa. No a teraz będzie mnie słychać, myślę, że dobrze zrobię. A, można mieć jeszcze inne bronie, na przykład tak. Ja lubię czasami wziąć sobie nóż i dać Q, żeby szybciej biegać i tak na nich nas zasuwać. Jak mi się strzelać nie chce. Bo ten pistolet mi to się tak długo ładuje. Quick, quick, quick. No i drugi zabity. Trzecia zabita. Tego zabiję jeszcze. Mam już 13 zabójstw. Jestem już przy bazie.
Jak tak bardzo to chcecie, to ja będę z wami grać. O, a właśnie się skończyła runda. Wygrał ktoś. Oddam zablokowanie. Dawajcie tą mapę, ona jest fajna, lubię ją bardzo. Myślę, że jutro nagram 10 dzień nocy w lesie. Ale... O, darmowy dla wszystkich, czyli to, gdzie zabijasz sobie każdego, jak leci. To jest nie zmienia ci się broń. Możesz sobie zmienić, ale chodzi o to, że nie za każde zabójstwo nie zmienia ci się broń, tylko ty możesz sobie zmienić. Ja mam jeszcze nóż taki i taki pistolet. A najbardziej lubię tralalelu, tralala pistolet, dlatego, bo on tak szybko strzela, ale długo się ładuje. O kurde. Ona chce grać, no to będziemy grać. Dawaj plansz, no i gramy, wiesz. O kurczę, zabił mnie jeden. Ktoś ma już 5 zabójstw. A ja jeszcze nawet tylu nie mam. Cześć, muszę mieć. No, serio? Boże, co ja robię? Dobra, gramy dalej. 8 mam już zabój. A ja tu przed chwilą miałam 3. Ale kto do mnie strzela przez ścianę? A, bo to z tamtej strony ktoś strzela. Happy, happy, happy. Tu, tu, ru, tu, tu. Ona mnie tylko topiła. Pojawienie się. No pojawiłam się. Tata. Mam już 10 zabójstw, a ktoś ma aż 16. Ja kiedyś miałam 42 zabójstwa. Nie wiadomo jak. Ja lubię w to grać. Lubię. Nie wiem dlaczego. Lubię złosić innych graczy. Tak trochę. No, dobra. Dawajcie, gramy dalej. Ui. On nawet nie wiedział, że ja go atakuję. A ten się zrespił tu. Dobra, chodź. Jak jesteś taki mądry, że do mnie strzelasz. Chłopie, co ty myślisz?
O Boże. Ale mi dużo zabrała o ta dziewczyna życia. Tadam. Tadam. Następny zabity. Tak. No, to ten chyba, co ma najwięcej zabójstw. Nie, bo tamten ma tylko 5, a ma 20, a ktoś ma też 20. Dawać mi tu następnego jakiegoś gracza. Tak. Aha, czyli ktoś z tyłu mnie zaatakował. Wtedy jest najgorzej jak dla mnie. Ja na kogoś biegnę, a tam ktoś myśli, że za mną. O, ktoś się tam rewiwował. Rewiwował się tam ktoś. O, 26. Ktoś ma już 33. Ale chłop myśli, że ja go nie zauważę. Tu, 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 tu i... O! Tak. Tadam! Los Tralalitos Tysen tralala. 2, 30, ono 36, no to jeden. O kurczę. Pójdę go pokonać. Było mi właśnie bardzo by miło, gdybyście dali lajka i zasubskrybowali ten kanał, ten kto jeszcze nie ma. Chociaż dopiero to mój drugi odcinek, oczywiście nie musicie. I myślę, że to ostatnie 4 minuty zagram. Ważne jaka będzie runda, czy taka fajna będzie jakaś, którą lubię. Czyli taką... Ja bym chciała najbardziej, żeby wam pokazać ostatnią rundę, czyli za każde zabicie dostajesz nową broń. I to taką jakąś OP. Możliwe, że OP. Nie wiadomo, se.
Ja bym chciała mieć trochę mało pewność. Opowość. Opowość w tej rundzie. To jest ważna sprawa, jasne? Proszę mówić, że nie, proszę nie mówić, że ja nie mówiłam, bo ja wam to mówiłam. O Boże! Jak z armaty z tego szczela. Że mnie prawie zabiła. Dobra. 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 Nie no. Ja mam pomysł. Zaraz się od razu ożywię. Kułam. A co to już 4 minuty? Co on? Miał 40 zabójstw. Dobra, patrzymy, jaką będzie runda. A nie. Ta. Ta. O, to właśnie to chciałam. Myślę, że to ostatnia runda, którą zagram w tym odcinku. No, bardzo przepraszam. Ej, bo ja bym sobie ją postrzelała. Ale nie oszczędzę tego chłopa. Nie, nienawidzę, kiedy są te... Tylko... Serio? Boże, dajcie mi jakoś wygrać! Czy się tyle ładuje? A, to jest krótsze niż mój. Aha. Ej, ja mam jakąś ładną skórkę. Olala. Fajnie to wygląda. Anielska. Q i E. I to wygląda tak, kiedy naciśniesz Q i E. O Boże, kto tu się zjawił? Pan Paweł, dobra. Łopa. Zabił mnie ktoś. Ile ja mam? 6. Ktoś ma 7. Kto mnie znowu?
Ten, tak. Co? Kto to jest? Czemu go nie ma pokazanej ikonki? Jakby ja, jakby tak trochę. To jest ten i on ma 4 zabójstwa. Ja mam aż... Ktoś mnie pobił, jestem ostatnia. Nie, no nie jestem ostatnia. Ja jestem prawie ostatnia. No to jest źle. Ja myślę nawet, że mogę powiedzieć, że wczoraj miałam odcinek, który mówiłam, że na kanale będzie 99 nocy w lesie. Tylko bo myślę, że jutro wrzucę ten odcinek. Jakby dla was dziś, ale dla mnie jutro. Dlatego, bo no, jest 20. 20. 20:41, nawet 21 można powiedzieć, a ja na YouTube jeszcze nagrywam. Hihi. Więc no. Money, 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 money. Tylko ja lubię te bronie, które szybko strzelają. Dawaj, dawaj! Jej. Ile już? 6 minut, to za długo. Jak pobiję tego, czyli nigdy. Dobra, rozumiem. Jasne, czyli... Ja muszę jeszcze kogoś zabić. Dajcie mi. Nie chcę mieć nudnego odcinka na mój kanał na YouTube. Dajcie. Chodź tu. No jest. O Boże, lepszej broni mi wybrać nie mogli. Że nie wiem, jaka najlepsza broń. Tu, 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 tu. Dobra, jakbyś chciał wiedzieć, to... Dobra. Tak. No dobra, już. Ta jest odlotowa, ale... Strzelę jak nie wiem gdzie.
Oj, sorry. I'm not stupid, I'm not stupid. Chyba, nie jestem głupia, chyba. Jasne. Chyba, jasne. Wcale tak nie mówiła, że jestem głupia. Za plecami go zabiłam. Tu, tu, serio? Dawaj. O Boże, no. O, mam jeszcze jeden. Dobra, to będzie chyba dziś na... Tylko tyle na dziś, dlatego, bo... No, długo będzie trwać ten odcinek. To wszystko na dziś. Papatki. A może dziś nawet wrzucę jakiś odcinek, jeszcze nie wiem.